Nadszedł w końcu ten moment, żeby wywołać wojnę Rosji. Znaczy Związkowi Radzieckiemu. Nie jestem jeszcze przygotowany do wojny. Mam tutaj, jeżeli chodzi o stronę zachodnią, czyli tutaj jakby no, od Iranu, to jest nieźle, mam sporo wojsk, generalnie mam tutaj mocną brygadę ogromnej ilości wojska. Tylko nie zdążyłem przenieść wojsk, okazało się, przenoszenie wojsk tutaj z Zatoki Perskiej na Daleki Wschód jednak zajmuje trochę długo. Już chyba z miesiąc mi się przewożą, nie wiem ile. I dlatego jeszcze duża ilość wojska, która tam idzie, jest jeszcze w transporcie, ale no nie mogę czekać i też nie chcę czekać i nie ma powodu, żeby czekać. Więc tą wojnę zrobię. Jedyne, co się stało, to Niemcy nagle szansa na dołączenie do sojuszu spadła do 54%. I tego nie rozumiem. Tego nie rozumiem. No ale spróbujmy, zobaczmy to, czy się uda. Powinno się udać. Udało się. Wow. Wow, widzę wszystkich wojska. No to ładnie, widzę wszystkich wojska. Sytuację na froncie. Nieźle, czyli tak, dołączyłem do wojny. A, czyli po prostu dołączyłem do wojny z aliantami. A, i Mongolian People Republic, Wenezuela dołączyła. Wenezuela dołączyła do wszystkich wojen. Abyssinia i Liberia dołączyła. No mam wojnę z Liberią też. No to wszystkie kraje podołączały, głównie Wenezuela. A w ogóle z Wenezuelą to chyba wojnę mam... Osobną wojnę z Wenezuelą. Tak mi się wydaje, że Wenezuela ma wojnę niezależną od aliantów. Tak. Wenezuela wytoczyła wojnę Niemcom, Japonii, Manchukuo, Mexico, Republic of China, Thailand, Słowakia, Hungary, Romania. Samodzielnie wytoczyła wojnę i nie przystąpiła do aliantów, o dziwo. Może dlatego, że jest social conservative, no czyli taka bardziej socjalistyczna. Ale mam też ciekawostkę wojnę z Liberią i wojnę z czym jeszcze miałem mieć wojnę? Z czym jeszcze miałem mieć? Z czymś ciekawym. W każdym razie nie mam wojny, chciałbym mieć wojnę z Irakiem, ale nie mam. No ale mam wojnę z Rosją w tym momencie. Co jest ciekawe, właśnie no, zbierałem, przez długi czas zbierałem ropę, żeby No, żeby mieć czym walczyć, bo zostałem odcięty od dostaw ropy. Mam już trochę oczywiście mojej ropy, którą tutaj z Zatoce Perskiej wydobywam, ale no to są jeszcze małe ilości. No więc zebrałem 40 tysięcy, tak naprawdę trochę więcej, bo jeszcze mam tutaj na kontynencie zebrane 2000, no to nie jest dużo. Mam 40 tysięcy i bardzo mało dywizji pancernych, tak naprawdę zero dywizji pancernych, trochę dywizji zmotoryzowanych, więc tak naprawdę no to jest niedużo. Samoloty zużywają większość, znaczy nie, chyba nie większość, ale dużą część mojej ropy zużywają samoloty. Może nie wszystko. Zaraz zobaczymy, gdzie tu jest fuel, fuel. Gdzie było? Zużycie paliwa. Total Army Maintenance. No, czyli tak, zużycie paliwa, no zużywają samoloty, zużywają sporo ponad połowę całego zużycia paliwa. Marynarka, aha, bo teraz armia stoi, więc nie zużywa, a floty i samoloty latają, więc dlatego tak mało, normalnie powinno być więcej. Co my tu mamy? No, trzeba będzie atakować. A, straciłem kontrolę, o nie! Wow, mam nadzieję, że zasejwowałem wcześniej. Bo straciłem kontrolę nad wojskami wszystkimi. Chyba nie zasejwowałem, wspaniale. Straciłem kontrolę nad moimi... Assume military control. Tak, straciłem kontrolę przez to, że przystąpiłem do czegoś sojuszu, to straciłem kontrolę nad moimi wasalami, czy też moimi marionetkami. No to nieźle. Czyli po prostu przez to, że przystąpiłem do osi, to się wszystko zresetowało się. Wszystkie ustawienia się zresetowały. Mam jeszcze jakąś? Nie no, chyba nie mam. Tak, mam wszystko. O, pojawiły się te jednostki. 17 jednostek tu się pojawiło. A jest jakiś błąd. Chyba nie mam nad nimi kontroli. No i już oni wysłali do ataku. Dlaczego? Przecież mam military control. No i tak. W ogóle Niemcy sobie tak trochę pozwolili, sobie wyszli do przodu. Zajęli tutaj całkiem sporo, doszli do... O! A jeszcze nie mam z nimi kontaktu być może przez Morze Kaspijskie miałbym kontakt, no ale nie mam, bo jeszcze nie doszedłem. Więc Niemcy sobie zajęli Całkiem sporo sobie poczynają, aczkolwiek niedługo generał Mróz uderzy. Akurat tutaj, akurat na południu nie ma, ale generalnie cała Europa, można powiedzieć, całe północ, Rosja i tutaj Daleki Wschód też są mocno, mocno w śniegu. Aczkolwiek to jest trochę nie do końca w dobrym momencie wywołuje wojnę, bo jeżeli chodzi o technologię sprzętu poniżej sprzętu zimowego dla piechoty, to mamy dopiero 75%, więc jeszcze z miesiąc zajmie jego wymyślenie niestety. No zobaczymy. Muszę teraz jeszcze tutaj przywieźć jakiegoś lotniskowca zagubionego. Może właśnie tego, bo potrzebuję przejąć tą flotę, która tutaj stoi we Władywostoku. A, nawet nie mogę. Rebase. Trzeba którąś z moich flot przewieźć. Jeszcze zobaczymy. Aha, ci nie mogą, bo straciłem ten. Przez to, że nie było garnizonu, to straciłem Maui. I oni się tutaj się już trochę się w nim zapanoszyli. No ale staram się ich rozwalać. Tylko moje jednostki, które mają to odbić. No właśnie, straciłem nad nimi kontrolę. Dziwne rzeczy się podziały. Te jednostki, które miały to odbić, to niestety są... Nie, mają za niskie morale, nie wiadomo czemu. O, tutaj moje samoloty atakują tych na Maui. Ciekawe, czy im dobrze idzie. O, jakiś spotykam. No i teraz tak, jeszcze kolejna rzecz, którą robię, to przygotowuję, już mam, można powiedzieć, mam przygotowaną inwazję, małą inwazję. Zobaczymy pierwszą inwazję na Australię, na Darwin. Zobaczymy, jak to będzie. Można lotniskowce, mogą wspomóc lotniskowce. Dobra. No i trzeba na Rosję iść po prostu całą tą niewielką siłą, co prawda, ale ciśniemy. Tutaj miałem jakieś jednostki. O nie, oni te jednostki... Fuck, wszystko... Przez to, że straciłem kontrolę nad ich jednostkami, no to one się gdzieś podziały, gdzieś poznikały.
Bez sens. Wszystko pozabierali, no. Tak, wszystko poznikało, wszystkie jednostki poznikały. No to się wpakowałem. Nigdy nie przystępowałem do sojuszu jeszcze, tak jak gram. Bo wcześniej grałem Niemcami, no to byłem w sojuszu cały czas i nie przystępowałem, a teraz dopiero teraz miałem okazję przystąpić i coś się dziwnego podziało właśnie z tą kontrolą wojskową. No i nie mam czym atakować. Mam jakieś niedobitki. No nie mam czym atakować. Chciałem atakować od razu. Zaraz, z kim mam wojnę? Z tymi mam wojnę? Nie. Z Tibetem nie mam wojny. Z tymi nie mam. Mam tylko wojnę z Mongolią i z Rosją. No to jest jedyne, co mogę zaatakować, to jest to. Nawet miałem gdzieś przygotowane samoloty. Gdzieś miałem samoloty. Ale gdzie mogłem mieć? Gdzie mogłem mieć moje samoloty? No to wszystko mi poznikało. Całą armię oni gdzieś wywiali. No jakiś po prostu szok. Tutaj wszystko było obstawione do chronienia. Oni... Nie wiem, co się stało z tą armią. Została mi tylko moja własna. No to trudno, trzeba tą moją własną cisnąć. Dobra, wszyscy mają. Tutaj mamy jakieś samochodziki. No mam samochodzik, to niech on przejmuje. A ci niech idą do Baku. No tu mam sporo armii. Akurat. Są jacyś Rosjanie, ale oni się bronią przed Niemcami. Tak naprawdę moim celem jest to Mykop, bo tam jest ropa, tam jest ropa. No ale naprawdę nie wiem, co się stało. Powinienem był zasejwować. O, Niemcy dali mi wszystkie swoje technologie. Atomic Research, Escort Fighter, Strategic Destruction, Airborne Division, Basic Heavy Tank. No to nieźle. Włosi też powinni mi dać wszystkie swoje technologie, których nie mają. Nie mają za dużo. Ale Włosi mi nie chcą dać swoich technologii.
Nie wiem czemu. No, dostałem od Niemców całkiem sporo blueprintów, a oni ode mnie nie dostali żadnych jak na razie. Industrial, co dostałem od nich? Basic Heavy Tank. A, dostałem Basic Heavy Tank, dostałem Airborne Division, a, dostałem tutaj dywizję spadochroniarzy. Jakiś Strategic Destruction, ale to jest bez sensu akurat. Strategic Destruction to jest dla bombardowań strategicznych. To jest bezużyteczne. Escort Fighter, nie wiem, według mnie bezużyteczny. I dostałem jeszcze Heavy Tank. Heavy Tank? A, to jest ten Heavy Tank, ok, Basic Heavy Tank. No dobra. Ciekawe, czy mogę z nimi jeszcze porozmawiać. Pewnie nie mogę z nimi. Open Negotiation. A, czyli dalej mają. No ale widać, że technologicznie oni są super mocni, ale ich wyprzedzam. Mam więcej technologii niż oni. No, można powiedzieć podobnie, bo dali mi 5, mają jeszcze z 8. Ja nie dałem im żadnej, mam jeszcze z 12-15. Co bym od nich chciał? Early Surf, Early Rocketry, Combat Destruction, Close Air Support, Rocket Engine, Interceptor. No widać, że nie chcą mi dać, nie wiadomo czemu. O, to jedną za 5 mogą dać. No to nieźli są. A i tutaj wypłynął mój atak na Darwin. Ale to, że straciłem wszystkie jednostki, to one się gdzieś po prostu gdzieś, nie wiem, czy zniknęły. To by było słabe, gdyby zniknęły. Jakieś save'y mam jakby co, ale nie spodziewałem się takiej sytuacji. A miałem jeszcze znaleźć moje bombowce. A, one atakują Darwin, tak? A, no tak, tutaj mam bombowce, atakują Darwin. No dobra, to niech atakują. Okej.